Dzień dobry, dzień dobry. Ania Sala z Craft in the Loft. Dzisiaj Wam przedstawię inspirację dla foa Polska. Przygotuję serce. Będzie to dekor serca. Będzie można go powiesić na ścianie, na klamce, na uchwycie od Na czymkolwiek zechcecie tak naprawdę. Ja mam bazę z drewienka gotową bazę, ale jeżeli będziecie chcieli, to również dobrze możecie wyciąć po prostu z kartonu, czy też z jakiegoś innego materiału. I od tej bazy odrysowałam na papierze serce. Wyciąłam dwa, dwa serduszka, przykleiłam i teraz będę je obrabiać. Nadmiar wycinam sobie tutaj, odcinam sobie nożyczkami. A resztę ładnie pilniczkiem od paznokci, żeby było równa, bo nie będzie żadnych strzępów, ale możecie użyć także papieru ściernego, co będzie dla Was wygodniejsze. Ja wolę akurat pilniczek wygodniej trzymać w ręku. I ten papier sobie tutaj zeszlifuję. I będzie nie będzie widać tych wszystkich um, takich niedociągnięć. Teraz nakładam transparentne gesso. Sobiezpieczam farbę, bo będę używać też innych mediów. I nie chcę, żeby ten papier mi się zniszczył. Z jednej i z drugiej strony sobie nakładam transparentne gesso. Tego nie będziecie widzieć, ale e, podsuszyłam sobie. I w tej chwili e, nakładam pastę przez maskę. Takie zawijaski sobie na morze. ten element nakładać, ale zanim to zrobiłam, to posuszyłam sobie. żeby nie, żeby jej nie zniszczyć. I teraz przykładam różyczki, które wcześniej sobie przygotowałam. Są to wyciski z masy. I gorąco, naprawdę gorąco polecam na lekką masę z falamirenu. Pięknie się naformuje, szybko, nie kruszy się. I też niezbytnio rozciągliwa, taka ciągliwa. Jeżeli używacie wyciski albo lub zamierzacie ich je wykorzystywać w swoich pracach, to naprawdę gorąco polecam tą masę e, z, z foamiranem. Później te wyciski pomalowałam farbą akrylową. Możecie tak samo to zrobić. Możecie użyć swoich ulubionych farb. E, wykończyłam je e, te wyciski woskiem i lekko na końcu, gdzie nie gdzie, tylko wybiliłam. E, Farbą białą nakładam wyciski heavy body gel. Dlaczego heavy body gel używam dzisiaj, ponieważ nie jestem do końca pewna, jak chcę żeby była ułożona kompozycja, i zanim jednak ten klej wyschnie ten to można jeszcze tymi elementami przesuwać natomiast jeżeli użyjecie kleju na gorąco i zostaną te wyciski przyklejone to niestety, ale już to jest nie do ruszenia dlatego jeżeli jesteście niepewni swojej kompozycji chcecie je jeszcze gdzieś przenieść, poruszyć to zachęcam do używania heavy body gel. no i teraz Będę układała kompozycję z kwiatów z Milanu, ale zanim to zrobię, to przygotowałam sobie już wstążkę z Old Fashion Ribbons. Tutaj są kolory siwy i biały. Chciałam, żeby te wstążki troszeczkę się wyróżniały, żeby nie były jednak w kolorze serca, ani koloru zielonego, ani różowego nie używam. Tylko właśnie kolor, który pasuje do siewy i biały do, do każdego. I już wstążki przykleję na kolejne gorąco. Tutaj za chwilkę zobaczycie, jak przykładam sobie dwa, dwie różne: tam dwa różne kolory gazy. Jedna gaza jest w kolorze takiego brązu i ją sobie po prostu poduszywałam Distress Oxide. Napis z tekturki też pomalowałam farbami akrylowymi i na koniec powłoskowałam. Natomiast jeżeli będziecie używać Farby akrylowej na tekturkę, to uważajcie, żeby nie było za dużo tej farby, ponieważ może Wam się rozwarstwić ta tekturka. Przyklejam ją bezpośrednio na serce, bo chcę, żeby była taka stabilna ta tekturka, żeby nigdzie tam mnie zahaczała. Kwiaty z Foamiranu, które będę za chwilkę przyklejać, to wcześniej je przygotowałam. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wykonałam te kwiaty, to możecie też znaleźć na YouTubie Foamiran Polska, ponieważ to też była inspiracja właśnie dla Foamiranu. Kwiatki też są zrobione z e, foamilanu ze sklepu. Tutaj akurat wykorzystam biały fałamiran i kwiaty są e, pomalowane kwiatkami, e, pastelami, suchymi pastelami. Gazę rozciągam, żeby nie była płaska, żeby nadała lekkości pracy i wymiaru 3D. Bo jak jest taka płaska, to no, nieładnie to wygląda. A jak jest taka poborczona, to nie tylko zakryje nam jakieś tam końcówki kwiatków, które Mogą gdzieś tam wystawać. Bo się fajnie schowają w, w gazie. Jeszcze następne wyciski doklejam żeby wydłużyć kompozycję. I czy teraz w sumie maski aż tak dobrze nie widać jest trochę zakryte, ale właśnie chodzi o taki efekt, żeby coś tam się nam zadziało na tym sercu, ale żeby nie była też tak całkowicie, całkowicie widoczna. Pamiętajcie, żeby dużo nałożyć e, Heavy Body Gel, ponieważ jak za mało się nałoży, to czasami może odpaść element. Musi być dużo, wtedy ten Heavy Body Gel nam zadziała w taki sposób, jaki byśmy chcieli. Po prostu przyklei nam się na Amen. Nadmiar kleju sobie ściągam bo dużo dosyć nałożyłam i jak przycisnę wycisk to klej mi wypłynął więc nie chcę żeby taka gruda mi została więc od razu sobie ściągam. Kiedy się ściągnie dosyć szybko to w ogóle nie będzie widać że coś tam wypłynęło. przygotowuję sobie tak wcześniej go przygotowałam akurat tutaj użyłam sobie wykronika do tego taku, wszystko tuszuję żeby postarzeć serce też jest z wykronika Te elementy zostaną przyklejone z tyłu serca. Dlaczego? Ponieważ e, jest to serce też pod zamówienie, i e, tutaj klitka oznacza sobie, żeby był to tego ale e, razem z, z, z takim wpisem. A więc na tym małym tagu z jednej i z drugiej strony e, będzie można sobie coś napisać. Przyklejam sobie te dwa elementy tak do siebie, będzie on taki sztywniejszy. Kółeczka przyklejam dla ozdoby. Serce chciałam przekleić na taśmę, a akurat na taśmę dwustronną, ale akurat mi się skończyła, więc e, później zobaczycie, że będę serce przeklejać na klej. Ale, żeby nie było tak e, nudno, no to też wykorzystałam sobie tekturkę serca, e, e, które też przyzdobiłam. E, w sumie pomalowałam też farbami akrylowymi i wykończyłam wózkami. I serce tekturkę przyklejam na serce papiery. Kolej tylko z jednej strony serca. Mogłam zrobić to na początku, ale jest to niewielki element, więc można też i na końcu zrobić. No i ten tak będzie tutaj nam z boku. użyję minikulek drobniejsze i grubsze w sklepie też takie minikulki znajdziecie nakładam na gazę wypełniam niektóre szczeliny z boku takie minikulki fajnie nie tylko przyozdabiają pracę, ale właśnie tak jak powiedziałam, możemy różne takie szczeliny zapełnić jeżeli coś Wam tam wystaje, odstaje, cokolwiek to będzie, to możecie na to minikolki położyć i fajnie Wam zakryją. Żeby było jeszcze ciekawiej, to przygotowałem sobie listki też z wykronika użyłam tego samego papieru, co jest na moim sercu, w tym, że brzegi listków sobie też tuszuję, postarzam sobie, najpierw przykładam, a jak już jestem pewna, gdzie będą listki, to przykładam. tam gdzie mi bardzo odstaje gaza, lub nie ładnie wygląda, to ją przycinam, trochę rozszarpuję. ja przewiązuję sznurek woskowany. No i zobaczcie, tutaj z tyłu tak byśmy się zmieści w serce. Teraz sobie w serce, możecie użyć tutaj różnych mediów, farby, wosku, Distress Oxide lub Distress Ink, no co tam wolicie, żeby tylko postarzyć sobie lub też zakryć różne nierówności, czasami można za mocno papierem ciemnym zetrzeć papier, więc wtedy warto sobie taki miks zastosować. Robię to oczywiście z dwóch stron. Można to też zrobić na początku, ale mm, no, tak szczerze mówiąc, to nawet o tym zapomniałam. Nie patrzę, że o, przydałoby mi się tutaj ładnie jeszcze wykończyć to serce. Mam nadzieję, że nie słychać mruczenia mojego kota, bo akurat przyszło tutaj i mruczy. Dobrze, że nie miałczy. Także różne dziwne odgłosy mogą pochodzić od mojej, od mojej kotki. Dziurkę serca sobie też postarzę, żeby cała praca była jednolita. Ale w związku z tym, że zrobiłam to na końcu, to nie będziecie już widzieć na filmie, jak przekładam wstążkę, ale na zdjęciu, na pracy takiej końcowej, no to będzie to już widoczne. Nie zrobiłam tego dlatego, że nie wyschło mi i gdybym przełożyła to pobrudziłabym stążkę. Teraz wycisnąłam farbę akrylową, rozwodniłam ją i nadam kilka cieni wokół kompozycji. Też trzeba uważać, żeby nie zrobić sobie plan. Tylko warto e, wcześniej zabezpieczyć papier, dlatego e, użyłam transparentnego gesso I teraz e, gdyby coś nie wyszło, no to zawsze mogę e, lekko zmyć tą farbę. Gdybym tego nie zrobiła, to nie nałożyła gesso, to niestety by było. gdybym jakiś klek się zrobił, to by było już po pracy. nadmiar, ściągam sobie mokrą pusteczką. Gdzie nie, gdzie, gdzie uważam, że za dużo farby nałożyłam, to jeszcze spryskuję wodą pędzlem rozprowadzam a nadmiar ściągnę wodę i farby chusteczką. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki, taki prezent, taki dekor w kształcie serca i generalnie może też służyć jako dekor, dekor kartka, ponieważ z tyłu ten tak. Na tym taką można y, zrobić też wpis. Teraz przygotowuję sobie geso białe i geso czarne, ale można użyć białej farby akrylowej i, i czarnej farby akrylowej. I to samo robię, czyli y, troszeczkę sobie y, rozwadniam gesso białe i będę robiła chleb. Chlapanie Napię białą białą gesą. Zabezpieczam e, zabezpieczam napis, bo nie chcę, żeby był pochlapany. Kiedy chlapię z palca, to najczęściej chcę wtedy uzyskać drobne chlapnięcia. Kiedy z pędzla chlapię stukając palcem o pędzel, to mam takie większe chlapnięcia. Ale tak naprawdę to każdy sam musi wypróbować chlapnięcia, bo też rodzaj pędzla dużo zależy od rodzaju pędzla. I czarne gesso. To samo, e, niedużo sobie e, nakładam i rozwadniam i tlapnięcia. I to już e, jest tak naprawdę koniec. Mam nadzieję, że spodobał Wam się pomysł. Jeśli tak, to e, Zostawcie jakiś komentarz albo serducho, palec w górę, że Wam się podoba, będzie mi bardzo.